Ducha to jest taki typowy fighter, który nie jednemu faworytowi mógłby składać figla. Kask czerwony Jarosław Hampel, kask niebieski Janusz Kołodziej. Ze startu lepiej Jarosław Hampel, ale teraz ucieka na szeroką Janusz Kołodziej. Hampel, czy nie za wąsko, czy tam nie złapie przyczepności Janusz Kołodziej? Złapał, złapał i wyprzedził. Na moment nie wyprzedził teraz Jarosława Hampela. Idą łeb w łeb, ale Janusz Kołodziej jest szybszy. Wybrał lepszą ścieżkę, teraz znowu Kołodziej na szeroko. W jego ślad, ale czy nie ciut za późno poszedł Jarosław Hampel? Być może trzeba było od razu wybiec na szeroką. No ale w końcu komu jak komu, ale Hampelowi nie trzeba podpowiadać, jak jechać na leszczyńskim torze. Wszystko wskazuje na to, że Unia Tarnów będzie się cieszyć ze srebrnego medalu. Ta stawka, no, e, może się nam nie rozciągnęła, ale to jest metr, dwa metry przewagi Kołodzieja nad e, Jarosławem Hampelem i ostatnie e, okrążenie. Ostatnie ataki Hampela. Hampel się zbliża do Kołodzieja. Co zrobi Kołodziej? Czy odeprze ten e, atak? Ostatni łuk teraz na szeroką, ale tam nic się już nie zmieni. Janusz Kołodziej pierwszy, drugi Jarosław e, Hampel. Srebro dla Unii Tarnów, brązowy medal dla Unii Leszno i pierwszy medal, to zaznaczałem na początku tej transmisji, pierwszy medal w historii Mistrzostw Polski par klubowych dla Jarosława Hampela. On nigdy wcześniej nie zdobył medalu w tej imprezie, tak więc myślę, że może być śmiało zadowolony, na pewno może być zadowolony z tego, że w tej swojej bogatej karierze udało mu się zdobyć także krążek w tej prestiżowej imprezie. I teraz w górę Janusz Kołodziej powędrował, no bo to dzięki niemu Unia Tarnów zdobywa srebro.